Łe, łe.
Aha, ty już trochę zrażasz. A ja chciałem się przywitać. Dzień dobry, cześć i czołem. Dzień dobry, sztabusiu. W końcu ty już o wszystkim wiesz, dlatego jesteś taki czerwony. Ale w końcu to, co tygryski lubią najbardziej, czyli format szamanie to wyzwanie, staje się pewnego rodzaju wyzwaniem.
Tak.
Ale o co chodzi? Słuchajcie, wymyślimy sobie taki temat, że sztaba będzie jadł jak niemowlak, jak mały dzidziuś, jak dzieciątko bobasek. Zresztą jest nawet taki gładki, gdyby nie zarost.
No, ogolę się, spoko. Challenge będzie trwał siedemdziesiąt dwie godziny, czy jak to podzielicie, to wyjdzie trzy dni. Yy, I codziennie będę chciał przyjąć około dwa tysiące do dwa tysiące stu kalorii yy, w produktach przeznaczonych dla niemowlaków i małych dzieci.
Ty leć do sklepu i zaczynamy challenge jedz jak niemowlak, tak go nazwiemy, co? Trzymam kciuki.
No dobra, jedziemy do sklepu po gerberki. Słowo się rzekło. Jak schudnę, to będzie niemowlęcy, dziecięcy cud. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, idę na miejsce i zacznę od produktów śniadaniowo-kolacyjnych. Tak mniej więcej coś takiego myślę, że dziabnę, czyli na bank będą jakieś kaszki, jakieś może deserki, coś takiego mleczno-proszko podobnego. Dobra, czas na obiadowe rzeczy. Spaghetti po bolońsku. Jak u mamy. Potrawka z kurczakiem i szpinakiem. O, czekajcie. Brokuły z królikiem i ryżem. To wchodzi. Widzicie to? Schabik. Schabik ze śliwką. Jarzynki z łososiem w pomidorach. Z łososiem. Szanuję. Dobra, co ja mam tak daleko koszyk? Jeżeli coś zabraknie, na coś będę miał jeszcze ochotę i jeszcze będzie możliwość ta kaloryczna, to bum, atakuję, y, kupuję, tak? W każdym sklepie są y, praktycznie te same firmy, te same rzeczy, a jak będą inne, to też fajnie, byle były y, dla dzieci, dla niemowlaków. Szczerze, już jestem tak trochę głodny, prawie, prawie mega głodny. Jadę i pierwsze śniadanko. Zaczynamy! Na początek zacznę sobie od kaszki mleczno-ryżowej. Wystarczy dodać wodę. Okej. Mmm, pachnie fajnie. dziesięć. O, no i weź to teraz, sztaba wymieszaj. Próbujemy. Fajne, gęste. Smak homeopatycznego kakao, czyli że gdzieś tam koło kakao stało. Jak zjem całe opakowanie, no to ponad, ponad dziewięćset kalorii. To takie śniadanie potężne, bym rzekł. Hmm. Dobra. Wezmę sobie jeszcze krem z zielonych warzyw i gryką. Ah.
Totalnie wszystko zmiksowane. Na maksa. Dalej jestem głodny. Więc wezmę sobie marchewkę. O kurde, ale dobra. Nie no, to pokochacie. Skoro to jest śniadanie, to wezmę sobie takie mega słodkie śniadanie. A co? Mogę. Wow. Mm, no dobry. Dobry jest. Mam pomysł. Wezmę sobie ten mus owocowy, jabłko, dynia, morela. Sprawdźmy, czy kaszka będzie lepsza. No kurna, jest lepiej. Za mamusię. Za tatusia. Dobra, do zobaczenia na obiedzie. Minęło trochę czasu po tym śniadanku i powiem wam, lekko mnie zmuliło, no. Jak to wszystko doszło, jak gdyby ten sygnał doszedł, że jednak to było ponad tysiąc kalorii. To się zrobiło tak ciężko. Miałem zjeść jakąś przekąskę przed obiadem, na razie mi się nie chciało. I teraz idę po prostu już na konkretny obiadek. Zacznijmy od zupki pierwszej, czyli pomidorowa z ryżem. Za słodka na pomidorową. Bez soli, bez pieprzu. To bardziej przypomina sos niż zupkę. Czas na kalafiorową z królikiem. Ale to ma intensywny zapach. Pie- Ze wszystkich na razie rzeczy to najbardziej pachnie. Czuć kawałki warzyw. Już nie jest to taka papka i mus.
Takie tutaj masz spaghetti po bolońsku.
Nazwy mają niesamowite.
Mm. To smakuje jak taka nieudana e, ta zalewa do ryby, do ryby gre, po grecku. Taka robiona na stołówce jakby.
Że nazwali to pomidorową, ale nie do końca.
Aha.
<laughs> Mam tu podgrzanego, delikatnego kurczaczka od Gerbera. To nie jest dobre. Nie idzie tego jeść. To deserek chociaż. To jest jabłko z awokado i zielonymi warzywami, którego nigdy yy, nie kupowałem swojej córeczce. Więc nie wiem, jak smakuje, nie wiem, czy to jest dobre. Nie wiem, czy to nie jest jakiś po prostu wymysł. O! Kurwa! Co za chorzy ludzie dają to dzieciom! O, nie trafili! Ależ to było nietrafiona końcówka obiadu, ale jestem wkurzony, jestem... Jestem wkurzony. Te dwie rzeczy to jest po prostu rozpiździel kulinarny. To jest coś, co nie powinno się pojawić na rynku. Uff, straszne, straszne. Zabawa pełną parą. A ja zaczynam kolację od jagodowych wafelków ryżowych. Szczerze to nie chce mi się jeść. Najchętniej to bym zjadł sobie yy, chlebek, bułeczkę z czymś albo zagryzł jakimkolwiek mięskiem. Nawet konserwę tyrolską bym teraz opierdzielił całą. Brakuje, brakuje takiego białkowego czegoś wieprzowo-kurczakowego. No ale nic.
Wchodzą chrupki. Wczoraj po kolacji tak troszkę, troszkę średnio się czułem. Brakowało mi czegoś, tak? I według mnie problem jest taki, że dorośli ludzie są tak mocno przyzwyczajeni do soli, że wszystko, co jest bez soli, jest po prostu miałkie i nie ma sensu. No już czuję brak przypraw, a przede wszystkim, przede wszystkim brak soli. I to zaczyna być lekko dobijające. Dobra, słuchajcie, bo mam taki problem.
No.
Dzisiaj od rana jest drugi dzień challenge'u i od rana nic nie zjadłem i nie mogę zjeść.
Uuu.
Nie jestem głodny w ogóle i patrzcie, jakie są nazwy.
A.
Warzywa ze schabiem, ze schabem i kluseczkami.
Ale pycha, pycha, no.
Brzmi fantastycznie, nie? No i...
Mi to bardzo smakuje, ale dużo pora czuję.
Bardziej marchewa chyba, co?
Tak.
I to jest pietruszka.
O,
Nie.
A!
pietruszka!
Tak!
Pietruszka i marchewka.
Tutaj jest sto dziesięć kalorii. Tylko.
Dlatego dzieci są takie małe.
Znaczy, <laughs> dlatego dzieci są takie małe. Ja to dokończę.
Mało domku.
Testujemy następne. Na przykład makaron z tuńczykiem i warzywami.
Wow!
No brzmi jak danie z restauracji.
No. Lepiej pachnie.
No lepiej.
O, i to dużo lepiej.
Zgadzam się, nie?
To samo co tam.
Czy nie?
Jałowość.
No, strasznie.
Jest mega jałowe.
Uwaga.
Ty tam?
Potrawka z kurczakiem i szpinakiem.
Wow!
O kurde. Najgorsze.
Najgorsze, najgorsze, no.
Najgorsze.
Nie.
Be Beniowi smakuje.
No, bo rodzice nie kupują.
Nie, nie, też jest taki kurde.
Bierze, bierze dokładkę.
Nie, najgorsze.
Ale nie, nie. Jak ci smakuje, to się przyznaj, to ci dam.
<laughs> A jeszcze mamy!
Słuchajcie tego, przeczytam najpierw. Rybka z marchewką, groszkiem i kluseczkami.
Pycha.
No pięć dych w restauracji jak nic.
Kurde.
O Boże, dobra, nie mieszam tego nawet.
Dawaj zapach.
Serio?
W pierwszym smaku.
Ulu to kurde tryni, ty. A to jest koper?
Tak.
O ja, ty! Tą ryb, tą rybkę!
Śliniaczka nie założyłeś! <laughs>
Tą rybkę poczułem, powiem wam. O, taka trochę, jakby trochę poleżała.
Mocno, nie?
Tak.
Otwierać i wrzucać mi to tutaj.
Fu.
Ej, ale wiesz, że ja sam jestem ciekaw, jak to smakuje?
No dobra, ale wiecie co? Tą łyżką to ja będę wachlował. To już nie ma smaku, to już po prostu jest tyle smaków naraz, że kubki smakowe się zgubiły i jest koniec.
Ale zapach jest lepszy niż każdy pojedynczy chyba, nie? Jak się zmieszały to takie, takie powiedziałbym, że coś z patelni, coś takiego,
Trochę się zgodzę, tak.
Ale ja szczerze bym zjadł.
ziemniaczki takie z, z, z jakimś dodatkiem, z pomidorem jakimś.
Dobra. Obalone. Na razie jedyne, co jest moje ulubione, to te musy owocowe. Suszona śliwka z gruszką i buraczkiem. Musik na raz. Naprawdę dobry musik. Na razie to, co y, dzisiaj przyjąłem, całkowicie mi wystarczy, a nawet mogłoby być mniej.
Mówię, nie będę padał, że na cały dzień? Na tyle, ile trzeba. Dłużej nie
Wyszedł nowy problem. Warto śledzić kalendarz i święta i pod to planować niektóre wyzwania, bo dowiedziałem się chyba godzinę temu, że jutro jest czwartek. Tłusty czwartek. A to oznacza, że w firmie będzie kupa pączków, a ja nie będę mógł ich tknąć. I będą mnie kusić, będą mi je podsuwać pod nos, a ja dalej będę na tych gerberkowych, nijakich żarciach. Po wczorajszym dniu jestem Raczej zmęczony i łeb mnie nawala. Dlatego jak najszybciej zaczynam w sumie też od owocków. Patrzcie, nie ma na nim daty w ogóle. Nie sądzę, żeby się wytarła. I teraz nie wiadomo, czy można jeść, czy nie można jeść. Dziecku, dziecku bym nie dał, ale mi to tam wiecie. Nie ma, nie ma żadnego znaczenia. No i teraz czas na zwykłe śniadanie. Zjem co mam, na szybko, ale spróbuję sobie zrobić jednak, tutaj mam dwa, dwa słoiki yy, i zrobię tak jak producent zaleca na ciepło. Może rzeczywiście będą, le- będą lepsze, ale może być tak, że powiem, że są dobre tylko dlatego, bo jestem yy, głodny i wiem, że muszę, muszę coś zjeść. Na ciepło jest dobre. To jest tylko kwestia tego, że wczoraj przesadziłem i dzisiaj jestem mega głodny, więc zjem wszystko. Dalibyście mi smażonego kapcia w panierce a la schabowy i tak bym go wciągnął. Jeszcze bym powiedział mmm. Jest energia, energia wróciła. Tak dosyć niespodziewanie. No bo w sumie co, jakieś tam musy owocowe, dwa słoiczki, ale takie prawdziwe energy. Może dlatego, bo słońce wyszło, nie wiem. Nie wiem dlaczego organizm się lekko oczyścił. No bo słuchajcie, te yy, żarcie dla dzieci może być jakie jest, ale no nie jest chemiczne, jest zdrowe, z naturalnych składników, no bo przecież jakby gdzieś wyszło, że ktoś tam coś takiego niefajnego dodaje do żarcia dla dzieci, to żeby tą firmę zniszczyli. Matki na forach, Grażyny na, na forach by po prostu o Boże, bojkot! Jestem pod firmą pełen energii. Powiedz mi, bo jeszcze nie wchodziłem, są jakieś pączki pewnie, nie?
Są.
Ja pierdziu.
Ja sam osobiście kupiłem dwadzieścia cztery, są w tamtym budynku.
O nie!
A tu chłopaki ku jeszcze kupili i Arci mówił, że chyba jest łącznie około dziewięćdziesiąt pączków dzisiaj.
To zajebiście. Dobra, idę zobaczyć. <laughs> Jest!
Jest głodniś!
Nie ma z ich strony żadnej pomocy, żadnej. Sam będę to żarł, sam. Spróbuję zjeść kaszkę. Ale najpierw muszę wam o czymś powiedzieć. Zacząłem jeść to. Na sto gramów czterysta dwadzieścia trzy kalorie, a tutaj jest sto osiemdziesiąt. Ja już opierdzieliłem pół paczki. To jest tak dobre. Najlepszy produkt w tym zestawieniu. Wracamy do kaszki. Mieszaj do uzyskania jednolitej konsystencji. Odczekaj chwilę, aż kaszka zgęstnie. Dobra. Lecimy na oko. Ale pachnie słodko. Owocowo. Poczułem, że trochę tych kalorii uh, weszło. Koło dziewięćdziesięciu pączków jeszcze kumpel papież podjechał też z pączkami. I nie złamałem się. Ani jednego nie zjadłem. A ja przechodzę do dyni z kurczakiem i ziemniaczkami. Bardzo, bardzo zmielone to wszystko. Jest po prostu jedna wielka papka, równie dobrze mogłoby to być musem z mango. Dzisiaj miałem taki przebłysk myśli, Żeby przedłużyć sobie ten challenge o jeden dzień. Czyli żeby zrobić dziewięćdziesiąt sześć godzin. Nie mówię, że to zrobię. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj na koniec dnia i jaki będzie jutrzejszy poranek. No dobra, minął trzeci dzień. Można zakończyć challenge, ale stwierdziłem, że pociągnę jeszcze dwadzieścia cztery godziny. Planuję dzisiaj troszkę więcej słoików, a troszkę mniej kaszki. Poszedłem kawałek do lasu na spacerek. Mówię, wezmę ze sobą kamerkę. Znowu jest taka fajna energia spowodowana tym, że człowiek yy, je dosyć, hmm, dosyć niewielką ilość jedzenia, nie jest przejedzony i chce mu się robić po prostu różne rzeczy. <laughs> Wziąłem ze sobą do lasu słoik, ale to tylko po to, żeby wam pokazać jeden z najlepszych obiadków, jakie jadłem do tej pory. Spaghetti w sosie pomidorowym z mozzarellą. No po prostu wciągnąłem to na zimno, no tak dobre. No w porównaniu do innych to jest po prostu kilka leveli wyżej. Czas na kleik. Jaki proszek. Próbuję to jakoś kulturalnie rozmieszać. Ale pachnie ładnie, pachnie tak słodziutko. Mmm, także aż człowiek chciałby zjeść. Najgorsze, że nie mam przy sobie żadnego już musu. Tak jak będzie niedobre, to wiecie, ciach jeden mus owocowy, ciach drugi jest pyszny. Dobra. Wystarczy. Muszę przetrzeć obiektyw chyba. Uff, jestem mega y, zadowolony i szczęśliwy, że jutro już y, definitywnie kończę ten challenge. Totalnie brakuje mi soli, totalnie brakuje mi przypraw. Ta miałkość, ta troszeczkę taka, a jaka troszeczkę, to duża nijakość y, smakowa y, tych y, rzeczy powoduje, że nie chcę już więcej jeść żarcia dla dzieci. Dobra, pomarudziłem, pomarudziłem. Tutaj fajnie, bo jak gadam, to widzę, jaki jest, jaki jest licznik i czasami specjalnie przedłużam, żeby montażyści mieli więcej do roboty.
Na koniec miałem przygotowane kilka pytań dla sztaby i pierwsze z nich to było, jak tobie smakowało, ale muszę wam wyznać taki trochę backend naszego nagrania. Założyliśmy, że sztaba będzie siedemdziesiąt dwie godziny na tym wyzwaniu, czyli trzy dni, ale po trzech dniach tak zajebiście mu smakowało, że mówię, ty klamer, no to daj pociągniemy do stówki, no daj, no proszę, stówka.
Tak, na pewno.
Ja mówię, dobra, no co tam, zresztą co ty mnie prosisz, to twój challenge.
Proszę.
On mówi, to bym chciał. Więc tak sobie sam e, odpowiedziałem na to pytanie, jakby było niesmaczne, to byś nie chciał.
No na pewno.
Ale no to nie, no coś inaczej opowiadaj, opowiadaj. W ogóle waga. Czułeś się lepiej, gorzej?
Znaczy, no błąd jest taki, że się przed nie, nie zważyłem, ale za bardzo dużych różnic nie ma. Natomiast co drugi dzień czułem się dobrze. W pierwszy dzień za bardzo się nażarłem, tak?
Mhm.
Czułem się średnio.
No.
W drugi dzień miałem przypływ takiej energii, ale zjadłem tylko lekko ponad tysiąc kalorii.
No, no, no.
W trzeci dzień to już w ogóle spać mi się chciało, koniec challenge'u, nie chcę, nie chcę, ale jednak zdecydowałem, że robię czwarty dzień i w czwarty dzień było w porządku.
No i widzisz, a nie mogłeś doprawiać?
Nie, nie, bo to, bo to byłoby za dobre.
I, I chyba niestety, ale co czujesz? Jakbyś mógł doprawiać, to można by było jeść?
Nie, no tak, zdecydowanie. Najgorszy był brak przypraw, ale najgorszy, najgorszy, taki przegorszy, najgorszy, brak soli.
Słuchajcie, nie będziemy przedłużać, bo cztery dni skompensowane w kilkunastu minutach to i tak niezły hardcore. Jeżeli podobały wam się takie wyzwania, no to Sztabusiowi jak najbardziej należy się łapeczka w górę, a nasz kanał zasługuje na subskrypcję. Tak by mi się marzyło i mam nadzieję, że tak zrobicie. Sztabuś, yy, bo tak, chyba będziemy się żegnać, bo jadłeś jak dzieciak, ale ubrałeś się dzisiaj jak mój tata. <laughs> Tak chciałem na koniec, bo lubimy sobie dogryzać, coś dodać. Oglądajcie poprzednie wyzwania, oglądajcie poprzednie odcinki. Trzymajcie się, na razie, pa!